Ja na Fame tak trochę patrzę z perspektywy czasu, że to co parę lat po prostu pojawia się na rok, dwa coś, czym są wszyscy zainteresowani w sieci. Czy tak jak kiedyś Rezi ze Stewartem i potem już bez Stewarta organizowali meetup i też dziesiątki tysięcy osób na to jeździło. Nie wiem, myślę, że pojawi się coś nowego. Jakbym wiedział co, to sam bym to zrobił, ale nie wiem. Ludzie mają pieniądze, te 50-60 zł można od nich wyciągnąć, więc opłacałoby się coś zorganizować. Czy to jakiś event, czy to będzie Fame, czy to będzie właśnie meetup, to na to przyjdą. Chociaż też ostatnio jak byłem na festiwalu ekipy, ja tak na to patrzę, mówię, kurde, ale ładnie tu jest. Jak my przyjeżdżaliśmy na te eventy, to nie było tak ładnie, więc myślę, że może wrócą do łask takie eventy, które przez Freak Fighty trochę zostały zapomniane, no bo kiedyś jak chciałeś spotkać jakiegoś youtubera, to jechałeś na ten meetup, a potem jechałeś na Fame, jak go chciałeś spotkać. Teraz już ci ludzie, którzy się szanują, nie jeżdżą na te gale, już nie ma tej całej śmietanki celebrycko-mainstreamowo-youtubowej na tym Fejmie, bo się znowu źle kojarzy, bo tam już nie jest to fajne, już nie jest to sexy produkt, więc być może znowu wrócą do łask te imprezy takie.